Kamil, który w tym sezonie najlepszy wynik notował na początku podczas rywalizacji w Niżnym Tagile, gdy zajął piąte miejsce. Było jeszcze miejsce ósme. Teraz może najlepszy w tym sezonie wynik reprezentanta Polski. Kamil! Bardzo dobrze, no dobrze, bardzo dobrze. Tylko <laughs> jakie będą te wszystkie składowe, które złożą się na końcową notę reprezentanta Polski. 2,7 punktu dodane za wiatr, 133 metry, a więc bliżej niż Granerud, bliżej niż Geiger, Eisenbichler czy Wellinger. No ale noty 1,19 pozostałe po 18,5 punktu, 1,4 ostatecznie dodane. Liderem chyba nie będzie.
4, 3, 6, 7, 2. No bliziutko, bliziutko też będzie.
Bliziutko, zobaczymy. 262 to nota Graneruda.
55,5 będzie brakowało paru dziesiąt.
1 dziesiąta.
1/10, jasna dziesiąta.
Anielka.
Właśnie.